Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy sprawdzić dzienny czas korzystania z aplikacji w Samsungu Galaxy Z Flip sześć. Aby to zrobić, musimy udać się najpierw do ustawień i w ustawieniach musimy poszukać opcji, która się nazywa cyfrowy dobrostan i kontrola rodzicielska. Tutaj mamy pokazane najczęściej używane aplikacje. Możemy także sprawdzić, najpierw naciśniemy na ten wykresik, aby sprawdzić raport tygodniowy. Tutaj mamy pokazany czas włączenia ekranu na przykład oraz jakieś poszczególne konkretne dane. Mamy także najczęściej używane aplikacje w danym dniu, z tego co tu widać. Wychodzi na to, że to jest w sumie tak, to jest na cały tydzień. Możemy także oczywiście przewijać do poprzednich tygodni, jeżeli mamy taką możliwość. Ja niestety jeszcze nie mam takiej możliwości. Cofniemy się jeszcze i możemy nacisnąć na konkretne właśnie z tych punktów, aby sprawdzić na przykład z dzisiaj albo co tydzień jakieś dokładniejsze statystyki odnośnie korzystania z urządzenia. Dodatkowo możemy nacisnąć po prostu na właśnie na licznik czasu, aby otworzyć informacje o, o wykorzystywaniu aplikacji. I w tym miejscu możemy się też również cofać w tygodniu i możemy zamienić tutaj z kategorii na aplikację. W prawym górnym rogu, jeżeli naciśniemy na aplikację, to widać dokładnie, z których aplikacji w jakim dniu korzystaliśmy. Możemy także nacisnąć pokaż wszystko, aby sprawdzić, ile czasu dokładnie spędziliśmy w danej aplikacji. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.